Jesteśmy w Bachledówce. Dzisiaj już mamy 11 września 2011 roku. Tu jest kościół Ojców Paulinów i tutaj przez wiele lat wypoczywał ksiądz kardynał Stefan Wyszyński. Teraz udajemy się do jego kaplicy. Pan Jezus Frasobliwy. No tu jest ta Bachledówka. Wypoczywał kardynał Wyszyński. To jest teraz na tym krzyżu dokumentowane. Nieźle widać. <laughs> O, tu pisze, że tu wypoczywał kardynał Wyszyński. To jest kardynał Wyszyński. Kwiaty piękne. No i Bachledówka.
Że to są ostatnie chwile ich życia. I Niemcy zawsze ten sam scenariusz stosowali. Czy cokolwiek znaleźli, co by potwierdzało to, czy nie, to i tak odjeżdżając rozstrzeliwali i palili. Ale mimo tego, mimo tej świadomości pani Helena uświadamia sobie, że przecież jeszcze Pan Bóg jest nad tym wszystkim. I składa Panu Bogu ślub. Mówi: Panie Boże, jeśli w cudowny sposób nas uratujesz, nic nam się nie stanie, to ten budynek, całą posesję przekażę jakiemuś zakonowi. I te jej prośby zostały wysłuchane. Długo nie czekała na znak od Boga, bo kiedy Niemcy już przeszukali wszystko, jeszcze jeden żołnierzy z gestapowców szedł do ostatniego z uli, który się znajdował tam, teraz jest kapliczka. Jak przez furtkę wchodzimy tutaj, to po lewej stronie, teraz będziemy wychodzić, to po prawej. Jest kapliczka. Tam był ostatni ul. Już szedł do niego zaglądać, właściwie zrujnować go, bo oni tam się nie patyczkowali. To ich dowódca tutaj stojący krzyczy do niego: już zostaw ten ul, odjeżdżamy. Tak opatrzność Boża pokierowała umysłem tego dowódcy, że nie tylko odstąpił od złego zamiaru, by zamordować i spalić, ale Jeszcze nie kazał żołnierzowi zaglądać do ostatniego z uli, co jest po prostu no, sprzeczne z mentalnością niemiecką. Jeden sterczący ul został na tle wszystkich rozwalonych. I odjechali. A w tym ulu była ukryta radiostacja i część broni po partyzantach. Dla pani Heleny było to oczywiste, że stał się cud, bo gdyby to znaleziono, to nie muszę tutaj mówić, jaki dalszy by był scenariusz. By były tortury, cierpienie, żeby wydali pozostałych partyzantów, a potem by zostali rozstrzelani i to spalone by było. Ale Pan Bóg chciał inaczej. Po wojnie pani Helena, tak jak obiecała, udała się do jednego zakonu, drugiego, kolejnego, aby ten dar przekazać, ale tutaj też władze zakonne jakoś nie za bardzo chciały tutaj przyjąć ten dar, bo nie ma żadnej drogi, nie bardzo wiadomo, na co by ten dom przeznaczyć. I wszędzie odmownie. I jeszcze ostatnia deska ratunku to Jasna Góra, bo myślała sobie, pojedzie tam, pomodli się, może Matka Boża jakoś natchnie, co ma dalej czynić. Ale że ksiądz organizował pielgrzymkę na Jasną Górę i ona wzięła udział w tej pielgrzymce i dzięki temu księdzu dotarła do najwyższych władz naszego paulińskiego zakonu. Tak jak wtedy również i dzisiaj ojciec generał i cała jego rada tam rezyduje na Jasnej Górze. I opowiedziała o całej tej historii. Ku jej zdziwieniu Paulini mówią chętnie taki dar przyjmą, taką pustelnię. Dlaczego? Dlatego, że nasz zakon powstał z pustelników, wprawdzie dawno, w XIII wieku na Węgrzech, ale taka pustelnia będzie nam przypominała o naszych korzeniach. Tutaj będą mogli przyjechać ojcowie, bracia z Jasnej Góry, z innych klasztorów, aby tutaj odpocząć, aby tutaj odbyć rekolekcje i tak dalej. I tak się zaczęło. W 55 roku przyjechał tu jeden z ojców, ten pokój tutaj przeznaczono na kaplicę, bo tego jeszcze nie było. Potem, kiedy górale zaczęli przychodzić tutaj na mszę świętą, kiedy zaczęli coraz, coraz więcej osób zaczęło przyjeżdżać, to trzeba było w następnym roku tutaj wyburzyć te ściany, żeby parter stał się kaplicą, a tam dobudowano dom pielgrzyma. Po kilku latach zwrócił się do nas kardynał Karol Wojtyła z Krakowa, czy byśmy również mogli ten dom udostępnić dla kapłanów na rekolekcje, w których on zresztą też nawet w trzech seriach brał udział. Później przywoził grupy różne oazowe, młodzież, ministrantów. Tutaj stąd robili wypady w różne miejsca, tutaj też rekreacyjnie czas spędzali. Zresztą tam to też troszeczkę taka mini wystawa jest, potem będzie można sobie zobaczyć na tyle kaplicy. Także tutaj zaczęło tętnić życie. W 1967 roku po raz pierwszy przyjechał tutaj kardynał Stefan Wyszyński. Tak bardzo mu się ta cisza tutaj podobała, zauroczyła go, że tutaj chętnie potem co roku regularnie przyjeżdżał, spędzał tu urlopy. To było też miejsce spotkań kardynała Wyszyńskiego z kardynałem Karolem Wojtyłą, Bachledówka, także to było jego wymarzone miejsce. Przyjeżdżał do 74 roku.
Później już zdrowie mu nie pozwalało. Po jego śmierci o tym miejscu, o Bachledówce wspomniano w mediach. To sprawiło, że coraz więcej osób tutaj nawet z ciekawości chciało zobaczyć Bachledówkę, a dodam, że już w tym czasie, w 1981 roku na stolicy Piotrowej był kardynał Karol Wojtyła, to tym bardziej tutaj chętnie chcieli to zobaczyć, Bachledówkę. Więc trzeba było wybudować kościół, bo ta kaplica była za mała. I w 1985 roku rozpoczęto budowę, za 6 lat w 1991 kościół już był gotowy, piękny, wspaniały, zresztą pewnie widzieliście, a jeśli nie, to jeszcze zapraszam, pójdziecie tam, żeby zobaczyć. Dwie rzeczy tam warto zwrócić uwagę, czego tutaj nie ma na Podhalu. Po pierwsze, ręczna robota, te wszystkie piękne ozdoby ręcznie wykonane. Druga sprawa, bogactwo gatunków drzewa użytych do wewnętrznej dekoracji. Tyle takiego bogactwa, kilkanaście gatunków drzewa jest tam użytych. Dobrze się przyjrzeć, te różne odcienie, to nie jest odcień czegokolwiek, lakieru, impregnatu, ale to jest inny gatunek drzewa. To wyróżnia. Na środku ołtarz główny rozeta, jest takie słońce. Jest to myśl wzięta z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Niewiasta obleczona w słońce sprawiedliwości. To słońce symbolizuje nam Chrystusa. Ołtarz waży 800 kg. W centrum Matka Boża, obraz Matki Boskiej Jasnogórskiej. Także to tak krótko, jesteśmy tutaj parafią od 88 roku. Trzech ojców nas tutaj pracuje na parafii, grupy przyjeżdżają. Parafia nieduża, 600 dusz, ciał połowę mniej, bo za granicą są. Także moi drodzy, tak w takim telegraficznym skrócie zachęcam do tego, żeby jeszcze poglądać. Kardynał Wyszyński tu mieszkał nad drzwiami, nad wejściem. To był jego pokój z pięknym widokiem na góry. Kardynał Karol Wojtyła miał pokój bardziej w głąb, ale on nie musiał mieć pięknych widoków, bo on, wiecie, chodził w góry, tam podziwiał piękno w górach. Ostatnie chwile tutaj spędzał też przed wyborem na stolicę Piotrową, bo uczestniczył w rekolekcjach, by za 2 dni wyjechać do Rzymu i tam już został. To tyle. Wszystkiego dobrego wam życzę.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
No, z Panem Bogiem.
Bardzo dziękuję. Z Panem Bogiem.
Tą wystawę zobaczymy. <clears throat> Do kościoła. Jest ta wystawa tam, tak? I do... Nie no, wszystko powiedział.
To nie jest. Nie ma ząbek tutaj, co u nas są?
No, tu mieszkał kardynał Wyszyński w tym oknie.